Witamy Państwa. To znaczy, ja tu jestem trochę tak, powiedziałabym, na drugim planie, bo główną bohaterką jest oczywiście Teresa, bo książka jest o niej. Ja tam się co prawda wcinam czasem za bardzo ze swoimi sprawami w tej książce, ale generalnie rzecz biorąc książka jest oczywiście opisem, wspomnieniami Teresy, opisem jej życia, wspomnieniami Teresy.
To trzeba przyznać.
Spowodowała Terenia, że tak się stało, ponieważ prawie rok temu, no powiedzmy 10 miesięcy temu, zadzwoniła do mnie i powiedziała, że była już wielokrotnie namawiana do napisania jakiejś autobiografii, do udzielenia wywiadu rzeki, ale nie bardzo się chciała na to zgodzić. Jednak wydawnictwo dolnośląskie przekonało ją, że dobrym pomysłem by było udzielenie takiego wywiadu połączone z prezentacją wybranych fotografii z archiwum Teresy.
Tak, zaczęło się właśnie tak, jak Ilonka powiedziała. Ja przede wszystkim bardzo, bardzo serdecznie dziękuję i witam Państwa, żeście w ogóle zechcieli tu przyjść i się ze mną spotkać. Ja się czuję jak na chrzcinach, ponieważ jest to moje dziecko, pierwsze i ostatnie. Na pewno nie będę więcej pisała. Oczywiście namawiało mnie dziennikarzy, żeby napisać biografię, ale zawsze uważam, że moje życie było przez cały czas jakieś takie nie pod górkę, nie z górki, na tyle równe, że nie opłacało się, bez skandali, bez porzucań, bez jakichś wielkich namiętności, aczkolwiek były. I w związku z tym nie ma sensu pisać. I właśnie to wspaniałe wydawnictwo, chcę to podkreślić po raz któryś, bo po pierwsze takiego zaproszenia do współpracy ja u nikogo z moich kolegów nie widziałam. No i przyjęłam to. Przyjęłam, ale właśnie tak jak Ilonka powiedziała, ponieważ się znamy, ponieważ się lubimy, nie byliśmy nigdy w jakiejś ogromnych przyjaźniach, żeśmy ze sobą bywały. Natomiast po prostu wiedziałam, jaka ona jest, jak z nią można rozmawiać. Po drugie, nie ukrywam, wiedziałam, że jest to pani scenarzystka i że nada tej książce jakiś inny formy niż urodziłam się, potem byłam w przedszkolu, potem coś, a potem umarłam. Tylko że to jest po prostu jakaś forma, będzie na pewno inna i moim zdaniem może dyskusyjna, może nie będzie się wszystkim Państwu podobała, ale jest to po prostu luźna rozmowa. Ilonka przychodziła do mnie na te ileś 15 na pewno, nie, Ilonko? Spotkań. Gadałyśmy sobie dość długo. No i potem w jej rękach było, żeby to zweryfikować, co będzie, co nie będzie, jak to ustawić. Zresztą Ilonka wybiera, o to musi być, to twojej mamy zdjęcie musi być, tamto musi być.
Znaczy, tak. Znaczy miałam jakiś wpływ na to rzeczywiście, ale też Teresa potrzebowała takiej jakiejś ściany, żeby odbić się ze swoimi pomysłami, więc ja przychodziłam, a na podłodze, na stoliczku, na kanapie leżały sterty zdjęć i ona mówiła, no i nie wiem, no i nie wiem, no i nie wiem, no tutaj jest tyle.
Ja mówię, całe noce wybierałam. Jeżeli ja mam około, nie wiem, 70-80 albumów, z tego trzeba było. Ale
O zwykłym życiu, o takim właśnie nie tym życiu na świeczniku, tylko o takim zwyczajnym życiu, o budowie własnego domu, o staraniu się o dziecko wiele lat, o takich zwykłych sprawach, ale najważniejszych jakby, a nie o tym, ile razy się stało na jakiejś ściance i jaką się dostało nagrodę
O dziecko, o rzeczy dla mnie ważnych po prostu w moim życiu.
No medium, to znaczy byłam tą osobą, która koło niej siedziała i do której ona mogła to mówić.
i za co.
I to była moja przede wszystkim rola i później uporządkowanie tego. Natomiast no to jest, dlatego mówię, to jest książka Teresy, a ja byłam tu no, pomocą, żeby ona przyjęła taką formę.
To jest moje życie w opracowaniu Ireny Łepkowskiej.
<laughs>
Ja przecież.